Ta zmiana tutaj następuje najczęściej w wyniku podjęcia przez Was decyzji, jakiejś konkretnej decyzji. Przede wszystkim będzie tu chodziło o decyzję o zmianie myśli, ponieważ myśli kreują rzeczywistość, a tutaj niezbyt dobrze kreują. Poza tym myśli też rzutują na emocje i jeżeli zmienicie myśli, zmieniacie automatycznie emocje i cały swój stan energetyczny zmieniacie i dzięki temu wchodzicie w stan równowagi, a to też powoduje stan harmonii i większy spokój. <clears throat> Z kolei ten większy spokój i harmonia powodują też większe zadowolenie, tu się lepiej po prostu układa. No ale najpierw tą decyzję trzeba podjąć, czyli zmienić te myśli. Jeszcze raz przypomnę. Karta ta może oznaczać przeprowadzkę lub podróż. Po prostu będziecie tu szukać bardziej odpowiednich dla siebie dróg, jakiejś bardziej odpowiedniej drogi, bardziej szczęśliwej, bardziej spokojnej, bardziej odpowiedniej dla siebie. To jest karta przejścia, czyli to jest już konkretna zmiana. To nie jest tylko szukanie dróg, to jest już znalezienie tej, również znalezienie, szukanie najpierw oczywiście, ale później znalezienie tej drogi bardziej odpowiedniej dla siebie, która powoduje większy komfort psychiczny też przede wszystkim. Tak jak mówiłam, może wiązać się z jakąkolwiek zmianą, czy to przeprowadzką, czy podróżą, czy jeszcze jakąś inną zmianą. Ale szóstka mieczy też mówi o tym, że jeżeli już wchodzicie w ten spokojniejszy stan, to trudności rozwiązują się same i to jest najlepsze w tym wszystkim, czyli wychodzicie. Ale to musicie, jeszcze raz powiem, że tu chodzi o podjęcie decyzji, że to samo się nie zrobi. Najpierw podejmujecie decyzję o zmianie myśli i emocji, co jedno z drugim się wiąże, bo jak zmieniacie myśli, to emocje też. No i automatycznie wchodzicie w ten stan równowagi i wtedy dopiero trudności rozwiązują się same. I jest to zadowolenie, jest ten spokój wewnętrzny. I teraz, ponieważ no były te zamartwiania o przyszłość, to tu jeszcze jest karta na luty. Cesarzowa, no czyli macie przede wszystkim kreatywność. Jeżeli jest trudna sytuacja lub czegoś tam wam brakuje, to wy możecie sobie to wykreować. Po prostu bierzecie to, co macie, wykorzystujecie, może tak powiem, wykorzystujecie to, co macie, aby wykreować to, czego nie macie. W ogóle cesarzowa to jest kobieta spełniona. Czyli nie tylko zresztą kobieta, bo to są czytania ogólne, więc nie chodzi tylko o kobietę. Jest to osoba spełniona, czy to jako matka, czy jako żona, czy jako ojciec, czy jako ktokolwiek. W każdym razie jest to osoba, która jest spełniona, zadowolona ze swojego życia, bo ona albo ma to, co chce, albo po prostu sobie wykreuje to, co chce. Ona nie musi mieć więcej niż to, co potrzebuje, ale to, co potrzebuje, to ona ma. Czyli tu jest to zaspokojenie materialne przede wszystkim, ale także zaspokojenie emocjonalne w życiu osobistym również.
Takie panowanie, zarządzanie swoim życiem tu jest. Mówię już o lutym teraz, no bo tam były te początki, tak? Początki jakiejś nowej pracy czy nowego przedsięwzięcia i jeszcze nie było tych fajerwerków finansowych. Natomiast cesarzowa to jest osoba zamożna już, czyli to jest osoba, która ma pieniądze albo ma zaspokojone swoje potrzeby materialne, czyli ona po prostu ma wszystko to, czego potrzebuje. Jest to również osoba poważana, szanowana, no ale ona też, to trzeba zawsze zaczynać od siebie. Ona jest poważana i szanowana, dlatego że szanuje samą siebie. Ona się nie poniża, nie, to nie jest osoba, która ma poczucie wstydu. Tak samo królowa buław, ona nie ma poczucia wstydu, ona ma pewność siebie, ona wie, na co ją stać, wie, czego chce, no i to realizuje po prostu, realizuje siebie. Czyli tu jest ta samorealizacja i tu, i tu. I w królowej, i w cesarzowej. No jest ten dostatek, to jest karta macierzyństwa też, więc gdyby tu na przykład były narodziny dziecka, bo ja mówiłam, że jakaś radość związana z dzieckiem może być, więc gdyby to były te narodziny dziecka, no to tu jest to macierzyństwo, też taka fajna energia, no też wszystko pozytywne tu jest. Jest tu również mądrość życiowa, doświadczenie, no też taka płodność umysłu, czyli pomysły są. Pomysły, ale takie no wartościowe pomysły, to nie jakieś nie wiadomo co, tylko coś konkretnego. Dzięki temu właśnie może realizować siebie, bo ona potrafi te pomysły zrealizować. Ona ma tą moc, tak samo królowa buław ma moc realizacji. Ta karta mówi o czasie bezpieczeństwa, spokoju. No wiadomo, że jest kryzys, więc to tak idealnie na świecie nie będzie. No, będzie ciężko na świecie, natomiast w waszym życiu wcale nie musi być ciężko, bo cesarzowa to nie jest osoba, której jest ciężko. To jest osoba spełniona, zadowolona, zarządzająca swoim losem, swoim życiem, panująca też nad umysłem. No właśnie, bo tu nie było chwilę wcześniej tego panowania nad myślami. Dopiero później podejmujecie decyzję o zmianie, przez co wchodzicie w stan równowagi. No i tu już jest to panowanie nad umysłem, nad emocjami i nad swoim życiem przez to. Klucz. <laughs> Chyba wy nie mieliście jeszcze klucza. No ja może raz po raz te klucze będę robić. I jako karta klucz będzie taka malutka karta Sainady. Tak może ją tu damy, a może tu, bo tam światło świeci. Takie odblaski są. Karta ma nazwę Puść. No to już będę musiała przeczytać, bo to są takie konkretne teksty tutaj. <clears throat> Puść wszystko, nie przywiązuj się do niczego. Nie kłopocz się niczym. O właśnie, tu jest to kłopotanie się czymś. Przede wszystkim zamartwianie się o przyszłość, więc chodzi o to, żeby to puścić, puścić te myśli, te emocje.
Puść wszystkie śmieci z umysłu. No właśnie, bo to takie myśli oparte na takim strachu, bo to są myśli lękliwe, lęk o przyszłość, tak? Więc myśli oparte na strachu, a jednocześnie oparte też na iluzji, bo często to są myśli nieprawdziwe, no to to są śmieci. I tu dobrze właśnie jest to określone jako śmieci i te śmieci z umysłu należałoby puścić dla własnej korzyści oczywiście, więc to nie jest tak, że musicie, ale taka jest rada. To, co przyjdzie, i tak będzie inaczej wyglądało, niż maluje to umysł. Bo jeszcze raz wracając, tu było zamartwianie się o przyszłość, więc tu ta karta mówi tak. To, co przyjdzie, i tak będzie inaczej wyglądało, niż maluje to umysł. Czyli przyszłość wcale nie jest taka, jak maluje umysł, tylko zupełnie inna będzie. A może właśnie taka pod palmami. Zupełnie inna będzie przyszłość. W każdym razie no nie musi być, wcale nie musi być pod palmami, ale chodzi o to, że będzie zupełnie inna, niż wy się tutaj obawiacie. Także trzeba puścić po prostu to wszystko, co wam nie służy. Nie tylko myśli, także emocje, wszelkie bagaże z przeszłości. A właśnie, bo tu bagaże z przeszłości macie szansę pozostawiać poprzez załatwienie jakiejś sprawy, także wszelkie bagaże z przeszłości dobrze by było zostawić ze sobą, nie brać ich w przyszłość, a zadowolenie jest. Zadowolenie jest pokazane na luty, co prawda największe, ale tak jak mówiłam, królowa buław to też jest troszkę podobna energia, bo też jest ta pewność siebie i zadowolenie i zdolność do kreacji oraz realizacji pomysłów, realizacji marzeń. To tego właśnie życzę, realizacji marzeń, tego zadowolenia, które już przychodzi w lutym, tak jak mówię, ale wcześniej była królowa zadowolona również, czyli to wy będziecie tutaj zadowoleni w trzecim tygodniu. No i tej radości też życzę, miłości, o miłości też zdrówka, do usłyszenia.